Sucharki. Co zwykle robi Edyta? Edytuje. <laughs> Co robi Jezus na rondzie? Nawraca. Czemu taboret ma depresję? Bo nie ma oparcia. O, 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 na czym stoi prąd? Napięcie. Co robią loki na imprezie? Kręcą się na parkiecie. Co to jest pluskwa? Dodatnia kaczka. Jak nazywa się człowiek, który lubi lasy? Lowelas. Co łączy kota z węglem? Miał. Opowiem wam kawał o naleśniku. Padło drzewo naleśnika. Czym różni się pomidor od ziemniaka? Niczym. Obydwa oprócz ziemniaka są czerwone. Co mówi nóż do swojego właściciela? Janusz jestem. Czego nie ma w lesie iglastym? Nie ma lipy. Ile jajek człowiek może zjeść na czczo? Jedno, bo potem nie będzie na czczo. Czym się różni krowa od ciągnika? Jak ciągnik nawali, to stoi, a krowa jak nawali, to idzie dalej. Jakie jest najczęściej zadawane pytanie retoryczne w szkole? Umiesz? Dlaczego prąd rządzi w mieście? Bo ma kontakty. Jak na imię ma stara witamina? Witold. Czemu stewardesy nie jedzą podczas lotu? Bo muszą utrzymać linię. Dlaczego krew nie ściągała na egzaminie? Bo miała inną grupę. Co robi worek, kiedy jest zmęczony? Śpiwór. Jak nazywa się miasto, które żegna się z ryżem? Paryż. Jak nazywa się człowiek, który przecieka? Maciek. Dlaczego piłka nie weszła na dyskotekę? Bo bramkarz ją nie wpuścił. Jak nazywa się ręcznik, który jest pod ręką? Podręcznik. Co mówi gosposia, kiedy słyszy suchara? O, pranie mi wyschło. Czym różni się człowiek od ptaka? Człowiek musi się sporo narobić na auto, a ptak narobi od razu.
Jak się nazywa przesolona firana? Zasłona. Co robi grabarz? Częstochowa. Jak na Hawajach mówią, idź spać. Honolulu. Jak nazywa się klej, który nie klei? Klejnot.